Małpie drzewo, Araucaria araucana lub Araucaria chilijska. To są nazwy tych drzewek, które możecie zobaczyć u mnie, hodowane w domowych warunkach w porze letnio-wiosennej, czy właściwie wiosenno-letniej na balkonie, w porze zimowej w domu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wygląda uprawa tych drzewek i jakie mamy ryzyko związane z uprawą araukarii w takich domowych warunkach. Zapraszam. To jest drzewko najstarsze z całej tej mojej kolekcji. Ta araukaria ma 2,5 roku. Kupiłem gotową sadzonkę, która była mniej więcej właśnie gdzieś o takiej wielkości, kiedy ją kupowałem. Tu zrobiłem prawdopodobnie błąd tego typu, że wsadziłem ją do od razu tak dużej doniczki, przez co wolno się rozrasta. Tu widzimy, że ma takie trzy odnogi, którymi mogą pójść gałązki, jednak nadal nie widać, żeby to się rozrastało i tak już to trochę trwa, powiem szczerze. Więc podejrzewam, że jest to wina tego, że ma zbyt dużą doniczkę względem tego, jakie ma korzenie, i teraz całą tą swoją energię przeznacza na rozrost korzeni i pogrubianie łodygi, która już widzimy, że jest tutaj całkiem, całkiem solidnej grubości, dzięki czemu te drzewko jest już takie trochę bardziej odporne na różne szkodliwe właściwości. Tutaj widzicie trzy najładniejsze drzewka, jakie mam. Te wszystkie trzy mają mniej więcej półtorej, dwa lata, półtorej roku lub 2 lata. Nie pamiętam dokładnie, nie prowadzę aż takich dokładnych statystyk. Widzimy, że każde z nich ma już pięknie rozgałęzione gałązki. Rozrasta się w różne strony i szczególnie ta środkowa wygląda bardzo ciekawie. Więc to są drzewka, które mają już znacznie większą wartość, bo o ile drzewka, które mają taką jedną łodyżkę, sadzonkę takiego jednego drzewka możecie kupić za jakieś 50 zł, czasami trochę taniej, to za takie drzewka trzeba już z reguły zapłacić około 70-80 złotych.
No ale to bierze się z tego, że po prostu araukarie są drzewami, które bardzo, bardzo długo rosną. Rosną powoli i czas jest tym czynnikiem, który wpływa na to, że wartość tych drzewek jest duża. Tutaj, jeśli chodzi o to trzecie drzewko, obawiałem się w pewnym momencie, że je po prostu stracę, bo kiedy było ustawione tutaj na górze, gdzie mam oliwę, jakieś goździki, inne teraz rzeczy, miętę, to przy zeszłorocznych upałach spaliła się, poparzyła się gałązka, co widać tutaj. Dlatego przestawiłem wszystkie araukarie zachowawczo w tym roku w taki półcień, kiedy słońce mam z tamtej strony już w drugiej połowie dnia, to wtedy tutaj promienie słońca dochodzą. Z samego ranka również tutaj od strony południowo-wschodniej promienie słońca dochodzą, ale na te największe upały lepiej jest mieć te drzewka zasłonięte. Więc to jeśli chodzi o te trzy moje najładniejsze drzewka. Teraz odnośnie ryzyk. Największe ryzyko związane z uprawą araukarii w Polsce wiąże się z tym, że mogą, szczególnie tutaj, tak jak na Podlasiu, mogą zimą przemarzać, dlatego na balkonie póki co nie odważyłbym się ich zostawić na zimę. Kolejnym ryzykiem jest to, że araukarię można przelać. I to jest ten przykładowy przypadek, w którym dokonałem przelania i araukaria zgniła. Podobnie było z tą małą araukarią. Generalnie niektóre, nawet z tej samej partii nasiona niektóre są lepsze, inne są gorsze. To trochę jak z każdymi roślinami. Jeśli chodzi o inne choroby, tutaj mam jeden taki przykład, którego prawdopodobnie nie jestem w stanie Wam opisać, bo widzimy, że o ile całe drzewko wygląda na całkiem zdrowe, o tyle na górze coś tu się zaczyna dziać. I to może być związane, tak podejrzewam przynajmniej, z tym, że tak jak tutaj mamy drzewko, które ma zbyt dużo miejsca i nie rośnie do góry, o tyle w tym przypadku mamy dwa drzewka w ciasnej donicy i podejrzewam, że może być to efekt tego, iż ma za mało pożywienia z tej gleby, więc trzeba to przesadzić i możliwe, że będę musiał przyciąć. Pytanie, czy można przycinać araukarię, tak? Tutaj O, dobrze widać. Tutaj była jedna z araukarii przycięta. O ta, widzicie, ta wyższa. No i ona sobie dalej, dalej rośnie, więc przycinanie araukarii nie jest niczym złym. Też mam kilka przypadków, już teraz nie pamiętam które, gdzie te araukarie były przycinane. Te jasno-zielone łodyżki, które tu widzicie, bardzo ładny kolor. To jest coś, co mi się chyba najbardziej podoba w araukariach, ten właśnie jasny kolor. To są najświeższe odnogi, najświeższe liście, które wyrastają z araukarii. I dzięki temu widać, które z tych drzewek najlepiej się zaadaptowały. Ta, którą pokazywałem Wam jako jedną z tych najładniejszych, z tych trzech moich najładniejszych drzewek, jeszcze niedawno też miała takie właśnie jasne odnogi. Teraz już ściemniały i wyglądają prawie tak samo jak pozostałe części drzewka. Tak przy okazji to, co tu widzicie, to jest czujnik termometru i generalnie to jest taka stacja pogody, która daje mi odczyt temperatury, wilgotności powietrza, ciśnienia atmosferycznego i jeszcze kilku innych danych, które tak ze swojej pasji po prostu kontroluję na bieżąco. Aktualnie widzimy, że jest 37%, jeśli chodzi o wilgotność powietrza. No jest to bardzo słaby wynik, bo to są drzewka, które w naturalnym środowisku rosną znacznie bliżej oceanu, oceanu głównie spokojnego, bo to rosną po zachodniej stronie Andów, więc Ameryka Południowa. To są ich naturalne warunki. Może być trochę sucho, może być trochę bardziej gorąco, jednak wilgotność powietrza jest tym, co jest potrzebne dla tych drzewek. No i u nas na Podlasiu niestety jest to dość trudne, jeśli chodzi o uprawę. Więc może być tak, że mają większą skłonność do przesuszania się. Jeśli ktoś z Was mieszka gdzieś przykładowo na Nizinie Szczecińskiej, po Jezierzu Lubuskim, podejrzewam, że będziecie mieli znacznie większą łatwość w uprawie tych drzewek. Podlasie zdecydowanie nie jest dla nich idealnym terenem. To, co tutaj widzicie, to są oczywiście nasiona. Z takich orzeszków wyrastają nam drzewka. To już właściwie mogę wyjąć. O, widzicie? Bo to już jest puste w środku. No nie widać tego, musiałbym rozłupać. To już jest puste w środku. I wiem, że w Ameryce Południowej, gdzie araukarie rosną w naturalnych warunkach, szczególnie Mapuche, czyli taka ludność indiańska, to trochę krzywdzące jest ich tak nazywać, ale my w Europie nazywamy ich Indianami. Oni często prażą te nasiona i jedzą jak orzeszki. Natomiast u nas Nie spotkałem się z tym, żeby ktoś jadł tego typu orzechy. A jeśli chodzi o nasiona, to widzimy, że one są znacznie większe niż przykładowo nasiona dębów. Także na ten moment w mojej kolekcji znajduje się 31 araukarii, z tym, że dwie, tu widzimy tą jedną i tamtą, te dwie już padają, więc raczej muszę je sobie odjąć i będę miał 29 araukarii, ale myślę, że na tym i tak nie poprzestanę, bo po prostu bardzo podobają mi się te drzewa. Ciekaw jestem, czy Wam podobnie się podobają jak mi. Dlatego jeśli tak, to dajcie znać, że Wam się podobają, proszę. Jeśli uważacie, że inne drzewa są bardziej warte uwagi, to podrzućcie jakieś pomysły, które drzewka Wam się najbardziej podobają. Oczywiście będę wdzięczny również za subskrybowanie kanału. Do zobaczenia w kolejnym filmie.